O,
Majorze, pokaż nam kierunek jazdy.
swoją twarz.
Dobrze.
Na wschód!
O. Tak. Tam musi być jakaś cywilizacja. O, samochód naprzeciwko.
Ten sam?
Nie.
Wujek, masz jakieś filmy na komputerze?
Trołem.
Znaczy albo to komputerze?
Nie masz?
A ty masz swojego laptopa przy sobie?
Tak.
A co chcesz? Dobrze, dobrze.
No.
Jedźmy szybciej, bo te stare dziady nas ścigają.
Będą
Ta z
Jakiś
lepsi, tak?
kijkami.
niemiły jest.
Kto?
Ten pan.
Ten dziad.
Ten pan ma groźne oczy, ale serce ma wielkie.
No.
Tak zwany przerost.
Tak.
A pani udaje, że trenuje i że jest fajna.
Formę.
I że umie chodzić.
Ona.